Cześć, ja nazywam się Ignacy
A ja nazywam się Marek Spychalski.
i w tym programie, i w tym, i w tym programie, i w tym odcinku pokażę wam teraz, jak się gra w grę Park Sawanna. Wyjaśnimy sobie jedno, to nie jest pełne tłumaczenie reguł, tak jak to robią profesjonaliści, pozdrawiamy Geek Factora, pozdrawiamy Rodney Smitha z Watch It Played, bo my nie jesteśmy aż tak dobrzy w tłumaczeniu reguł na wizji, nie mamy do tego specjalnych zasobów, ujęć z kamery i różnych rzeczy, ale postaramy się z ręką na sercu najlepiej, jak potrafimy o tej grze wam opowiedzieć. Nie wiem tylko, dlaczego kierownik zabrał wszystkie komponenty, ja mam teraz o tej grze opowiadać. Na tych komponentach, aha, dobrze. Więc
To bardziej będzie takie, taka prezentacja, żebyście wiedzieli, jak tę grę się gra, z czym to się je i czy to jest gra dla was.
tak jest. Natomiast później warto sobie jeszcze rulebook, instrukcję przejrzeć. Tutaj animacja, animacja prze, przechodząca w, w, w wysokie elementy techniczne. Trzy plansze mamy. No i proszę Państwa, gra Park Sawanna gra od jednego do czterech graczy. W tym wideo Wam teraz powiemy, jak się gra na dwóch, trzech lub czterech graczy. Nie będziemy dotykali wariantu solo. Oraz ta gra ma także kilka dodatkowych wariantów. Są warianty uproszczające tą grę oraz warianty utrudniające tą grę w, w instrukcji opisane. My opowiadamy o wariancie podstawowym, tak jak kupujecie tą grę i tak jak chcemy, żebyście zagrali w nią po raz pierwszy, a później będziecie sobie sprawdzali, czy chcecie ją ułatwić, czy chcecie ją sobie utrudnić.
Tak, ja rekomenduję rzeczywiście zagranie ten taki standardowy system, żeby poznać się z regułami, zobaczyć, że mimo że ta gra ma taką oprawę graficzną bardziej może przyjazną dla oka, taką bardziej w stronę dzieci, ale to naprawdę jest całkiem niezły mózgorzek.
W tej grze każdy z graczy otrzymuje swoją planszę, a możemy używać też, też komponentów z tego pudełka, które odniosę, żebym ja także mógł także pomachać do tej kamery.
Jasne.
To jakbyś poka pokaż, pokaż naszym widzom planszę i pokaż jedną składkę żetonów.
No to już tutaj.
Każdy dostaje planszę. Plansza jest dwustronna, to jest plansza do wariantu standardowego, to o którym właśnie teraz prezentujemy. Ona ma już nadrukowane pewne pola, które będą miały specjalne reguły, ale z drugiej strony jest plansza pusta, na której będziemy te pola sobie mogli sami według własnych scenariuszy układać. My dzisiaj pokazujemy Wam wariant standardowy z taką planszą i taką planszę każdy z graczy w grze dostaje oraz
Każdy z graczy dostaje także taki arkusz z mm, zwierzętami w swoim kolorze oraz ze zwierzętami w takim neutralnym kolorze, ponieważ to nam będzie bardzo, bardzo potrzebne, żeby zwierzęta z neutralnego koloru potem przerzucać na ten kolor na, naszego gracza, żebyśmy zaznaczyli, że dane zwierzę już się poruszyło. I każdy gracz dostaje taką dokładnie składkę.
każdy gracz dostaje piona surokatki, żeby sobie zaznaczyć, które kafelki poruszył, za co to będzie podali. Każdy gracz dostaje dżentelmena, który będzie liczył punkty zwycięstwa na koniec gry. Punkty zwycięstwa w tej grze zdobywamy tylko i wyłącznie na koniec gry. Nie ma punktów zwycięstwa zdobywanych w trakcie gry, więc na początku rozgrywki możemy sobie to odsunąć, żeby nam to nie dekoncentrowało. Zajmiemy się tym pod koniec gry. Mamy to jasne?
Mamy to bardzo pięknie.
Na początku gry, w, ra w ramach przygotowania do rozgrywki, bierzemy wszystkie nasze żetony, jakie posiadamy, tasujemy je I układamy je w sposób zupełnie losowy na planszy, ale w taki sposób, żeby nie zakrywać tych pól nadrukowanych. Czyli na wszystkich wolnych polach, na wszystkich wolnych polach będziemy układali sobie kafelki, kafelki zwierzaków, zostawiając wolne odkryte pola z płonącym lasem, ze zwykłym lasem oraz, oraz z trawami. Także zakryjemy jedno czy dwa pola z trawami.
Trawą.
To już nasza taka decyzja, którą trawę chcemy, chcemy zakryć.
I pamiętajcie właśnie, że to ma być losowo. Te wasza plansza, a plansza waszego przeciwnika czy współgracza mają się różnić. Każdy tasuje i każdy losowo sobie to rozkłada.
Mam ja swoje rozłożone losowo, ty masz swoje kafelki rozłożone losowo. Co na tych kafelkach widzimy? Na tych kafelkach będziemy widzieli zwierzęta. Żetony są takie, że może być tam dwa zwierzaki, jeden zwierzak, trzy zwierzaki. Pokazuję, że tam tak? Pokażesz tego, tego, tego największego, głównego zwierzaka.
Jest, jest dużo.
Czasem na niektórych kafelkach jest tak, że są wszystkie zwierzaki tego samego typu, na przykład trzy zebry albo dwie żyrafy.
Tu mamy trzy słonie.
A są takie, kiedy są mieszane, czyli na przykład jest żyrafa i słoń, albo antylopa i gnu i tak dalej, i tak dalej. Na niektórych kafelkach także znajdują się wodopoje. Jest to bardzo ważny kafelek i wodopoje wokół, wokół wodopojów będzie się toczyła cała zabawa, ponieważ jesteśmy na sawanie, zwierzaki potrzebują pić, więc kafle wodopojów są najważniejszymi kaflami w całej rozgrywce. Hmm.
Powiem ci, bardzo dobrze ci to idzie na razie. Jesteś taki sfokusowany.
Dziękuję. Dziękuję. W grze występują trzy specjalne pola, te wspomniane przeze mnie, nadrukowane na planszy i teraz wam króciutko o nich opowiemy, jakie mają znaczenie, ponieważ dzięki temu będziecie widzieli całą rozgrywkę, później łatwo zrozumiecie. Po pierwsze są to pola z płonącymi drzewami. Jak widzicie na tym obrazku, tu mamy pole z jednym płonącym drzewem, dwoma płonącymi drzewami i trzema płonącymi drzewami. Cóż to oznacza? Oznacza to, że jeśli na koniec gry wokół drzewa z jednego płonącego drzewa jest żeton z jednym zwierzakiem, to ten zwierzak niestety spłonął, zginął i niestety odpadnie z gry.
Ja wolę tłumaczyć, że on po prostu ucieka.
Uciekł.
On ucieka.
Uciekł. A jeśli wokół drzewa z dwoma płonącymi drzewami będzie żeton z dwoma zwierzakami, to także te zwierzaki uciekły. Cóż to będzie dla Was oznaczało w finale tej rozgrywki?
Co tylko ciekawe powiem, że jak będą dwa zwierzaki przy drzewku z jednym pożarem, to one zostają.
Tak jest. Mówimy o tym, że dwa zwierzaki przy takim drzewie, trzy zwierzaki przy takim drzewie. Cóż to oznacza w fazie punktowania? Jak powiedziałem, punktowanie będzie na koniec gry i na koniec gry, zanim zaczniemy liczyć punkty, to wszystkie podwójne zwierzaki tutaj, wszystkie potrójne zwierzaki tutaj, wszystkie pojedyncze zwierzaki tutaj po prostu uciekają, spadają z planszy i one nie będą brały udziału w punktowaniu. Tak więc pierwszy punkt planowania w tej grze jest tak sobie rozkładać nasze zwierzaki na sawannie, żeby unikać tych niebezpiecznych pól.
Bardzo pięknie.
Drugi element bardzo ważny na planszy to są drzewa. Na tych drzewach tak naprawdę moglibyśmy wystawić nasze żetony i możemy sobie śmiało takie pole zakryć jakimś zwierzakiem, sobie na niego po położyć i czasem będziemy taką decyzję podejmowali, zaraz wam o tym opowiemy. Natomiast generalnie jeśli na koniec gry pole z drzewem jest niezakryte i nadal to drzewo widzimy, tak jak było na samym początku, dostaniemy za pole trzy punkty zwycięstwa. Czyli są to pola, które, na które chcielibyśmy się położyć żetonem, które mogą być dla nas bardzo, bardzo pomocne, ale jeśli wytrzymamy, jeśli zdołamy tak ułożyć nasze żetony na planszy, że to drzewo nie będzie zakryte, mamy trzy punkty zwycięstwa.
To jest całkiem, całkiem, całkiem duże.
Całkiem duże. No i ostatnie specjalne pole, o którym wspomniałem, to są pola z trawami. Trawy działają dokładnie tak samo jak lasy, czyli także możemy je zakrywać, także możemy je przykryć. Natomiast jeśli na koniec gry jakieś trawy są odkryte, każda odkryta trawa jest warta jeden punkt zwycięstwa. Czyli ponownie tak próbujemy przekładać żetony na planszy, żeby było dla nas dobrze, żeby zyskać jakieś pewne określone punktowania, będę o tym zaraz opowiadał, ale nade wszystko staramy się nie zakryć drzew, nie zakryć traw i z dala trzymać się od pożarów.
Tak, i tu jest fajnie też pokazane, na samym dole planszetki macie pokazane, gdzie właśnie żetony możecie kłaść, gdzie ich nie możecie kłaść i jakie macie punktacje za trawy, czy też za drzewa, że jeżeli byście mieli tą słabszą pamięć, to zawsze sobie możecie spojrzeć na waszą własną planszetkę i sobie przypomnieć.
I teraz ostatnia reguła związana z punktowaniem i będziemy mogli przejść do samego rozgrywki. Opowiadania, jak rozgrywka przebiega. Są jeszcze te wspomniane wodopoje. Jak działają wodopoje? Możesz pokazać żeton wodopoju Państwu do, do kamery.
Proszę bardzo, z nosorożcem.
Nosorożec i woda. I teraz każdy żeton, który będzie zawierał nosorożca, będzie się stykał z tym żetonem i tworzy taką linię, taką grupę, tu nosorożec, tu nosorożec, tu nosorożec i robi się taka rodzina, rodzina kafelków, takie stado.
Takie stado.
Każdy żeton z nosorożcem, każdy nosorożec na tym żetonie mnożymy przez ilość wodopojów. Czyli może być tak, że możemy mieć na przykład pięć narysowanych nosorożców przy jednym wodopoju, to będzie pięć punktów zwycięstwa, a może być tak, że będziemy mieli trzy nosorożce, ale przy dwóch wodopojach i to już będzie sześć punktów zwycięstwa. A może zrobimy tak, że będziemy mieli cztery nosorożce narysowane przy trzech wodopojach i nagle się to robi dwanaście punktów zwycięstwa.
A może być tak, że będziemy mieli dwanaście nosorożców i zero wodopojów i mamy zero punktów.
I zero punktów. I teraz sobie już powolutku wyobrażacie w głowie, że celem w tej grze jest budowanie stad zwierzaków na planszy wokół wodopojów, z dala od pożarów, nie zakrywając drzew oraz traw.
A nie traw.
I taką, taką regułę bardzo prostą trzeba zapamiętać. Ustawiamy żetony tak, żeby zwierzaki mogły pić wodę, żeby nie spłonęły i żeby nie musiały wchodzić na drzewa.
Więc tylko teraz jeszcze trzeba wytłumaczyć, w jaki sposób to się robi.
I cała gra jest z, zaprojektowana zgodnie z mechaniką Simultaneous Action Selection, a po polsku by to znaczyło wspólnym wyborem, wyborem akcji. Polega na tym, że wszyscy gracze grają naraz, nie ma, że jest moja tura, twoja tura, kolegi tura, tylko wszyscy gramy równocześnie krok po kroku.
Nie ma tu. Gram wszyscy.
Ja zrobię teraz pierwszy ruch i Państwo wszystko zrozumieją. Ja powiem, drogi Marku, drogi Marku, spośród wszystkich moich żetonów, jakie tu mam na planszy, chciałbym, abyśmy my wszyscy, jak tu siedzimy przy stole, poruszyli żetonik ze słoniem i z antylopą. Podnoszę mój z mojej planszy żeton słonia i antylopy, wkładam w to miejsce mój znacznik surokatki, który mówi, ten żeton podniosłem z tego pola i on tu już nie może wrócić, muszę go teraz położyć na jakieś inne miejsce. Wszyscy inni gracze przy stole także biorą, znajdują na swojej planszy żeton słonia i antylopy. I teraz sobie spokojnie obracamy go na drugą stronę, co będzie oznaczało, że ten żeton już był dzisiaj poruszony, już więcej nie będziemy go nim poruszali. I wrzucamy go na planszę w dowolne, wolne pole, czyli albo na puste pole, albo na pole z trawą, ale stracimy punkt zwycięstwa, albo na pole z drzewem, ale stracimy trzy punkty zwycięstwa.
No i to, co nam się najbardziej opłaca i czego chcemy robić, no to właśnie jak mamy tego słonia i antylopę, to chcielibyśmy to dołączyć do stada słoń i antylop, tak? Żeby te stada były większe, a jeszcze fajnie, jakby już te stado miało e, przy sobie wodopój.
I ja sobie tak właśnie zrobię, że biorę sobie tego mojego słonia, tą moją antylopę, wrzucam je sobie tutaj. Co prawda zakryłem drzewo, więc stracę trzy punkty, ale za to jestem obok pojedynczego płonącego drzewa, to są dwa zwierzaki, więc nic im nie grozi i tutaj sobie rozpoczyna się moje nowe statko słoni i antylop.
Ja sobie położę też na trawę, tutaj w sensie może mniej punktów stracę. E, Ale nie sąsiadujemy na razie ten żeton z żadnymi słoniami, ale może w przyszłości przesunę jakiś inny żeton i tam słonie się pojawią.
I proszę uwierzyć, to koniec reguł.
Tak.
To wszystko. Jest to przepięknie prosta gra, gra abstrakcyjna, gra wymyślona przez Wolfganga Kramera i Michaela Kieslinga, dwóch genialnych autorów gier z Niemiec, twórców takich gier jak Azul na przykład, czy właśnie gier abstrakcyjnych. I cała mechanika gry polega na tym, w swoim ruchu wybierasz jeden z żetonów, ogłaszasz wszystkim innym graczom, jaki to jest żeton. Oni wszyscy ten sam żeton muszą wziąć, wszyscy sobie spokojnie ten żeton wkładacie na planszę i jest tura innego gracza. Teraz on mówi, wybiera jeden z żetonów na planszy, mówi wszystkim, którzy mają to samo zrobić i wkładamy. Będziemy tą akcję wykonywali kilkadziesiąt razy, ponieważ tyle razy, ile jest żetonów. Każdy żeton w grze będzie raz poruszony. Każdy musimy wziąć, obrócić na drugą stronę i położyć. Kiedy wszystkie żetony będą obrócone, kiedy wszystkie żetony będą poruszone, będziemy sprawdzali punkty zwycięstwa. I tak jak mówię na początku, będziemy sprawdzali, czy są obok płonących drzew, czy są na drzewach, czy są na trawach, czy tworzą razem z wodopojami stada. Po podsumowaniu punktów sprawdzamy, kto wygrał grę i tyle.
Proste, bardzo proste.
Bardzo dziękuję za obejrzenie tego, tego filmu i jeszcze raz zapraszam na naszym kanale YouTube, znajdziecie także co? Znajdziecie gameplay, kiedy ja i Marek gramy w tą grę i zobaczycie, kto z nas wygrał już naprawdę w pojedynku na walkę. Także zobaczycie teaser tej gry, także zobaczycie unboxing tej gry, żeby zobaczyć wszystkie konkretnie komponenty, więc nie uciekajcie z tego kanału YouTube, tylko zaglądajcie na inne materiały o Parku Sawanna oraz zapraszam do przeglądania YouTube'a w poszukiwaniu polskiej recenzji od polskich recenzentów. Pozdrawiam wszystkich polskich recenzentów, którzy w tą grę już grali, którzy ją polecali. Zobaczcie, co oni o tej grze sądzą, a my ze swojej strony bardzo, bardzo polecamy.
Trzymajcie się, strzała.
Dziękujemy.